Cześć. No co? Już dzisiaj dwa razy dostały trawę. Dwa razy. Albo i trzy, już nie pamiętam. I wciąż głodne. Wciąż głodne, wciąż głodne. Małe żaby. Tak? No oczywiście nasza kruszyna też jest okropnie głodna. Tak? Ojejku, jak fajnie chrupiecie. Ptaszki śpiewają. Że to się zmieści, co? W tych małych brzuszkach. A, ty to tak. No i co? Strochliwa? A i co, malutkie? No co? Tak, nie przeszkadzać. Teraz nie ma czasu na głaskanie. Teraz jest czas na zajadanie, tak? No to jedzcie sobie.